Dzień dobry. <laughs> Kurczę, my dzisiaj jakoś wcześnie. Co, jakie przesilenie jest, czy co? Spać nawet jeszcze u faworków. O, jest prostowanko. Jest zbój. <laughs> Zbój. <laughs> Trzeba zmienić nazwę, imię. Mhm. Jezu, nawet ptaki, dopiero jeden się obudził. Co to jakieś? Ach, no nic. Zaczynamy dzień. Jezu, od samego rana. No dobra, to trzeba wróbelka, czy tam...
You cut.
Co mój kot? Wszystkie koty są nasze. <laughs> No znowu trzeba gdzieś wywieźć.
Now they find more.
W cholerę. Teraz i znoszą do domu. Nie to, że no widzicie, że wszystko dobrze, tylko że znoszą do domu i że ten, no z wdzięczności. No dobra, no ale jakieś wołowiny by zniosły. Czy czegoś. <laughs> No dobra, okej, so this is small, so bring it to the sister, do tak zwanej siostry, czyli sąsiadki tam. Jezu, te koty. Wszystko znosi. Ja mówiłem wcześniej o ciapku, że nawet śmietanę przyniósł do chaty. No przynoszą, no i zostawiają pod schodami i że prezencik taki, nie? <laughs> Sina mówi, bo ja mówię, że <laughs> zawieź tam do tej sąsiadki. A no mówi, ale już jej wcześniej dałam tego, co tam pierwszy był, nie? Ja mówię, no dobra, no. Sąsiadka nie ma chłopaka, to będzie miała dwa ptaszki, nie? Także niech jedzie. Yeah, go far, far. A już go raz wywieźliśmy tutaj dzisiaj. No, poranek dobry. I <laughs> jakoś go dopadły. Ale tak dopadają, że przynieść po prostu, że pochwalić się, że są dobre kociaki. Gdzie one są właśnie? Nie wiem. No dobra, dobra, zobaczymy. Uuu, faworka ci bida. No, życie czasami tak, czasami tak. Wczoraj był chemik. Pogadaliśmy. Fajnie, miło. Więc może z tej rozmowy coś się wytworzy. No zobaczymy, no zobaczymy. Dobra, nie przeciąg... Ej, gdzie idziesz? Chodź tu. <laughs> Już prezenty mam dość. Jakieś...
O, już <laughs> ja widzę, nie wiem, czy wy widzicie, ja już widzę, że może tam gniazdo jakieś jest i spadło z drzewa czy coś, bo... No dobra, w każdym razie znoszą do domu, a my to ratujemy i wynosimy z domu, no. Jezu.
Mate.
Czekajcie, bo to jest dobra też rozmowa. <laughs> Sina stara się wytłumaczyć kotku, czy tam kotkowi, <laughs> żeby...
One day two time already.
O! Mekong Delphin Hotel przyjechał do nas. No tam, obok nas. Za obok się jeszcze nie patrzy.
Why you look at me?
No ale dobra, ale to już
Oh, Tira, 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 Tira.
the other one is looking for...
No, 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 Tira.
<laughs>
I know she do.
Yeah, but she do because she like you and me.
Like you, like me. I don't like.
She don't need the bird.
Don't eat the bird, but make the bird cry.
<coughs> Nie no, tam ptaszek się popłakał z wrażenia, no, a nie że ten, no. <laughs> Albo ze strachu, no. No dobra, w każdym razie Sina tłumaczy, no, pozamykała wszystko, jak ja tego nienawidzę. Ja lubię mieć otwarte powietrze, niech się wtłacza w środek czy coś.
Stop, stop.
No.
Stop, okay? Please.
No dobra, dobra.
Please.
She make it for you. Mówię, że przynosi dla Siny albo coś tam, no.
For me. Stop, please, okay?
Nawet piórka tam. <laughs> Nie dmuchnęła nawet piórkiem. No, no co zrobić, no. Czasami schodzi się rano, to tam z karaluch, czy ze dwa karaluchy leżą pod schodami, ułożone równiutko. No tak już jest, tak już koty mają, no. Także fajnie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to wystrojona. O, klucze dla mnie. Dobra, jedziemy. You take the cash?
What you go?
Oh, we don't have cash.
You don't have care.
<laughs> Bo możliwe, że nie mamy gotówki, tylko everything on the phone, right?
No, you don't have.
A, okej. Dobrze.
Where you go?
No to niespodzianka, surprise. <laughs> Sina prowadzi i zmieniamy formułę. Teraz Sina będzie prowadzić. Ja nie będę tam, prześpię się z tyłu i... <laughs> No nie, no zobaczymy, może ja coś nakręcę, może jak. So you're the driver now.
Yeah.
Yeah, okay.
Bye.
Now you can film me.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No jak właśnie powiedziałem, Sina prowadzi, jest szefem. No bo nie wiem, czy szefową można nazwać, bo teraz chyba szefową, no dobra, szefową, po staremu. Okej, let's go.
Bye.
No to jak prowadzi, to niech you take the motorbike outside too.
Yeah.
If you <laughs> driving the... No dobra, jedziemy. Budują. <laughs> Może kiedyś wybudują. A my jedziemy. Jeszcze chciałem tylko udowodnić, że Sina prowadzi. Sina staje na światłach, jak przystało na prawdziwego kierowcę, no chciałem powiedzieć. Dobra, mistrzu też stanął. Kask ma lepszy niż... Znaczy ten motorek na kasku ma lepszy niż motorek. No. No. Pokazujemy, Sina prowadzi, pokazujemy jak budowa się. Tam już na górze jest zrobiony, wiadomo, ten, no o to mi chodzi tutaj. No, muszę <laughs> uważać, żeby mi ktoś telefonu nie bachnął. Także. No dobra, no, moim zdaniem, <laughs> na moje oko budowa wygląda ok. Co?
So.
To przyjechaliśmy do miejsca. Ja w ogóle nie wierzyłem, że to jest możliwe, żeby tutaj takie rzeczy się zdarzały. Do szkoły, <laughs> ale z tej strony się nie przejedzie. I tu, i tu, i tu. I no i trzeba poczekać. No. Zobaczcie, czy ja dobrze widzę? Gościu sobie się buja na linię? Co? No to niemożliwe aż to jest, <laughs> to przysięgam. To już ja wiele rzeczy widziałem w życiu. O, tam go opuszczają teraz. Ale no, lepszy miglant z niego. O, kawka jest. Ja kawki to nie, ale Jezu, jak to dojechać, tak lokalizacje się gubią. Ja w ogóle, jakby to powiedzieć, z Siną od wczoraj coś, <laughs> no, jakby to powiedzieć, coś zjedliśmy nie tak, bo i Sina i ja ładujemy. Spawamy, spawamy, jak to się mówi, spawamy, tak? Cały czas. Ja tam może niedużo, no więcej Sina. A ja tam wczoraj raz, dzisiaj raz. <laughs> No coś gdzieś tam, no może nawet nie zjedliśmy, to już nie chciałbym tam kogoś oskarżać. Ale no czasami się dotknie, no ktoś dotknie ręką i tak dalej. No tak jest, no to taki jest klimat, tak wilgotność i tak dalej, że Wszystko rośnie, łącznie z bakteriami. Szybko. No super szybko bym powiedział nawet. Więc dobra, to organizm wyrzuca, czego nie lubi i już, no przeżyjemy. Ale czuję takie osłabienie. Osłabienie po prostu. No, mówię, z tej strony się nie przejdzie. Tam Sida rozmawia. Musimy poczekać chwilę, bo ktoś tam ma jakiś przyjść. So we need to wait a little bit, right? No jak?
Co tam?
Kurczę, dzisiaj wierzcie lub nie wierzcie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry właśnie. Dzień dobry, na, może nie na smutno, nie chciałbym tak powiedzieć. Ale kurczę, coś nas powyginało. Już od wczoraj tak naprawdę. Nie wiem, no, czy coś zjedliśmy, czy jak. No dzisiaj byliśmy, jak widzieliście, byliśmy w szkole dla Siny, żeby poszła z powrotem. No zobaczymy. Nie mogliśmy się tam doczekać. Hej, hello! <laughs> Nie mogliśmy się tam doczekać na odpowiednią osobę, która mogłaby coś powiedzieć. No nic, no tam podjedziemy, czy zadzwonimy jutro, czy pojutrze. To tam się jakoś da załatwić. Ale coś nas zrobiło nam B. I teraz nie wiem co. Czy to ta rybka? Maybe, yeah. Czekajcie, ja zapalę tutaj. Jakoś mi się wydawało ciemno. So, what is this?
Huh? I don't know.
A nie wiem, no organizm tak czy inaczej wyrzuca to, czego nie chce. I dobrze. Także dzisiaj bida odcinek. Ale ten, kto mnie zna, to wie, że to nie jest mój styl. Że zawsze... O, tu coś. Czyli jakieś owoce tu też rosną. Poczekajcie. Idę podejrzę. A co to? Jakieś takie... Ja to widziałem, a nigdy tego nie jadłem, muszę się przyznać. No proszę. Gruszki na wierzbie. No, ten, kto mnie zna, to wie, że to nie jest mój styl, że ja robię dłuższe odcinki. Ale życie, zobaczcie. Nie? I rośnie nowe. Ale tak się czujemy i w ogóle myśleliśmy, że w ogóle to nie... Znaczy, tak naprawdę siedzimy i zobaczymy, bo jak będzie Coraz gorzej, to po prostu zamkniemy. No też <laughs> to nie byłoby miłe, gdybym ja czy Sina robił jakieś jedzenie i tam co chwila, wiadomo. Także zobaczymy. No nic, tyle. Sina.
Yeah.
See, I see Marek there? Chyba tak.
Nie, nie. Marek.
Tu. There. Dobrze mówię, czy nie? O. No to chyba nasz, no.
Ej.
Tam.
Come, come.
No. Rozłożą się. Jezus. Już powinien być... Take him upstairs. Już powinien być na górze właśnie. <laughs> Ona przez to, że jest wybrańcem. Aj, szkoda gadać. No. Także życzę wam zdrowia wszystkim. Markowi również. Sinie również. Sobie jak najbardziej. I co? Do następnego dnia, do jutra.
Marek. Bye bye, see you.
Do widzenia.
Do widzenia jutro. Bye bye.
Do widzenia jutro. Do widzenia jutro. To ja też do widzenia jutro.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.